FEBO Logistic prezentuje innowacje w transporcie. System Double Deck. Standardowe naczepy często marnują przestrzeń. Naszym rozwiązaniem jest system Double Deck, który zmienia zasady gry. System Double Deck oferuje dwa poziomy przechowywania, umożliwiając transport do 66 europalet. To znacznie więcej niż standardowe 33. Idealny dla towarów niskich, które nie mogą lub nie powinny być piętrowane. Każdy poziom jest regulowany, dostosowując się do wysokości ładunku. Proces ładowania jest szybki i efektywny, możliwy od tyłu lub boku naczepy. Double Deck to także idealne rozwiązanie dla grupowania ładunków, pozwalając na efektywniejsze wykorzystanie przestrzeni. Wybierając system Double Deck, zmniejszasz koszty transportu i emisję CO2, przyczyniając się do ochrony środowiska. FEBO Logistic, Twoje rozwiązanie logistyczne. Efektywność, bezpieczeństwo, innowacja.